Wszystkich serdecznie. Epicki gawron na start. Tadam. Dobra. Cóż, popełniłem mojego faila przy ankiecie, ponieważ nie ustawiłem tak zwanego ciasteczka, czyli sprawdzania IP. Ciasteczko służy do powstrzymania ludzi od głosowania parę razy z tego samego numeru IP. Mój błąd, możecie mnie za to flameować. Więc postanowiłem, że wygra po prostu ślepy los. I tak głównie dwie frakcje wchodzą w grę, czyli Isengard i Krasnoludy. Więc w takim razie rzucimy sobie monetą i jeżeli wypadnie orzeł, to nagrywamy Isengard. Jeżeli wypadnie reszka, to nagrywamy Krasnoludy. Czemu tak robię? Ponieważ zauważyłem, że faktycznie jest co minutę około 50 głosów na jedno albo 50 głosów na drugie, a jest coś takiego jak właśnie klikboty. To jest taki mały programik, który po prostu zacznie klikać, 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 klikać i klikać i to najprawdopodobniej są cały czas te same osoby, które klikają na to, z uwagi na to przez to, że nie ustawiłem tego ciasteczka, teraz podejmujemy decyzję. Pum. Jest. Gdzie to jest? I mamy, co to jest? Nie widzę w komórce. Moi drodzy, orzełek, czyli wygrał Isengard. Więc tak. Zapewniam was, że to nie będzie taka sama kampania jak u elfów z Lorien, ponieważ nie zajmowaliśmy, o ile pamiętam, Edoras, nie zajmowaliśmy Helmowego Jaru, nie ruszyliśmy na Bree, nie ruszyliśmy na Rivendell i nie ruszyliśmy na Minas Tirith. Będzie inaczej. Hejka.